O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Taką modlitwę podyktował sam Jezus Chrystus, wskazując na swoje serce, które jest źródłem wielkiego miłosierdzia Bożego, i to źródło jest tak wielkie, tak mocne, że tworzy ocean miłosierdzia Bożego. Kiedy wchodzimy do Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach w Krakowie, to widzimy, że ta bazylika tworzy jakby ocean, w którym zanurzamy się i koncentrujemy się na obrazie miłosierdzia Bożego. Bardzo sugestywne są witraże w tej bazylice. One jakby wskazują, że ocean miłosierdzia Bożego jest ogromny, a ponad tym oceanem unosi się znak Krzyża Świętego, który daje człowiekowi blask, aby poznał swoje wnętrze i skorzystał z wody, która wypływa z boku Chrystusowego, z serca Jezusowego. Oczyścił się i skorzystał z krwi Chrystusa, która wzmacnia człowieka na dalszą drogę życia. W dniu dzisiejszym przypada niezwykłe święto. Święto Miłosierdzia Bożego. Żeby wejść w tę tajemnicę, musimy sięgnąć do atrybutów, które wskazują na tę wielką tajemnicę.
Jezus żądał, aby taki obraz został namalowany i by on był dla nas pomocą w zrozumieniu, jak wielka jest miłość miłosierna Jezusa. Jezus wskazywał świętej siostrze Faustynie wielokrotnie na konfesjonał jako trybunał miłosierdzia Bożego. Jak mówił, nie trzeba odbywać wielkiej pielgrzymki. Wystarczy przystąpić do Trybunału Miłosierdzia Bożego. Wystarczy skorzystać ze spowiedzi świętej, a ogrom miłosierdzia zleje się na człowieka. Potrzebny nam jest dzienniczek świętej siostry Faustyny, bowiem na te czasy takie przedstawienie miłosierdzia Bożego jest współczesnemu człowiekowi bardzo potrzebne. Trzeba też sięgnąć do koronki, tego modlitewnego narzędzia, które pozwala nam wejść w piękną tajemnicę, która przedstawia nam się wtedy, gdy wołamy: dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W to święto trzeba zastanowić się, jak bliski jest dla mnie konfesjonał, jak bliski jest dla mnie sakrament spowiedzi świętej, jak bliski jest dla mnie ten niezwykły obraz, obraz miłosierdzia Bożego. Czy jest mi znany dzienniczek świętej siostry Faustyny? Czy noszę przy sobie koronkę do miłosierdzia Bożego, która jednocześnie pozwala mi, abym spotkał się z Matką Miłosierdzia, gdy odmawiam różaniec? Sięgnijmy do tekstu z dzienniczka świętej siostry Faustyny, który wyraźnie mówi o dniu dzisiejszym. Córko moja, mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników.
W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego, wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i komunii świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jako szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie zgłębi go żaden umysł, ani ludzki, ani anielski. Wszystko, co istnieje, wyszło z wnętrzności miłosierdzia mego. Każda dusza w stosunku do mnie rozważać będzie przez wieczność całą miłość i miłosierdzie moje. Święto miłosierdzia wyszło z wnętrzności moich. Pragnę, aby uroczyście obchodzone było w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Nie zazna ludzkość spokoju, dopokąd nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Ileż nadziei współczesnemu człowiekowi daje ta obietnica podyktowana świętej siostrze Faustynie przez Jezusa Chrystusa, Jezusa Miłosiernego. Czyż ta obietnica nie powinna nam uświadomić, że dostępujemy niejako łaski Chrztu Świętego, gdzie wszystko jest usunięte, co zasłużyło na kary, co zasłużyło na odpokutowanie. Jak wielkie jest miłosierdzie Boże. I razem z tym tekstem dotyczącym Niedzieli Miłosierdzia Bożego sięgnijmy jeszcze do jednego tekstu. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie taki.
Zgaśnie wszelkie światło na niebie i będzie wielka ciemność po całej ziemi. W ten czas ukaże się znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Zbawiciela, będą wychodziły wielkie światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to na krótki czas przed dniem ostatecznym. Wiemy o tym, że charyzmatyczka święta siostra Faustyna zapisała w swoim dzienniczku to, co powiedział Jezus Chrystus, że stąd wyjdzie iskra, która przygotuje świat na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. A po latach, w dwa tysiące drugim roku, święty hierarcha, święty Jan Paweł drugi powiedział: niech się spełni obietnica, że stąd wyjdzie iskra, która przygotuje świat na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. Wielkie jest miłosierdzie Boże. I dlatego, tak jak rozpoczęliśmy to nasze krótkie rozważanie, jeszcze raz sięgnijmy do tekstu, jakby podsumowując to wielkie wezwanie do przeżywania dzisiejszego dnia. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezus w dniu dzisiejszym, jak słyszymy w Ewangelii Świętej, staje przed nami, pokazuje nam swoje rany i mówi: weźmijcie Ducha Świętego. Te dary Ducha Świętego to również dary miłosierdzia Bożego. Każdy sakrament wypływający z Najświętszego Serca Jezusowego jest ogromnym darem miłosierdzia Bożego. Niechaj napełni nas w dniu dzisiejszym łaska Ducha Świętego, abyśmy tej wielkiej łaski nie przyjmowali na próżno.